O Rosji na wschodzie, a w zasadzie na, dla Rosji na zachodzie, czy tej bezpośrednim tym buforze, chodzi o to, żeby jej wpływy powróciły do dawnej świetności Związku Sowieckiego. Widać, co się wydarzyło, bardzo wyraźnie widać, co się wydarzyło w Kazachstanie, gdzie ten reżim Nursultana Nazarbajewa i jego następców bardzo szybko poradził sobie z opozycją przy interwencji różnych państw pod przewodnictwem Rosji. Nawet Białorusini wysłali tam oddział żołnierzy. Więc mamy takie myślenie o, o oddziaływaniu stref wpływów. Azja Środkowa w naturalny sposób geograficznie jest trudniejsza dla państw Zachodu do oddziaływania, ale to jest dla odmiany przestrzeń rywalizacji z Chinami. To nie tylko jest Azja Centralna, ale też to jest daleka Syberia, gdzie Chińczycy po prostu prowadzą ekspansję. Ale Rosja ostatnio koncentruje się bardzo mocno na Ukrainie, gdzie na granicy zgromadziła pokaźne wojska. NATO jest bardzo mocno tym zaniepokojone i de facto argumentacja Zachodu, miejmy nadzieję, że nie, nie zostanie w ten sposób dowieziona, ale argumentacja jest taka, że jak napadniecie na Ukrainę, to nie certyfikujemy Nord Stream dwa. No to trochę jest logika taka, że no dobrze, to my nie napadniemy na Ukrainę, a wy dajcie nam uzależnić się od gazu. To nie są dobre, to nie są dobre rozwiązania i to są bardzo nieprzyję-, to nie są przyjęte w naszej strefie kulturowej rozwiązania w prawie międzynarodowym. Tego typu agresywne zachowania nie mogą być w Europie poważnie traktowane. Natomiast niestety sytuacja jest poważna i niestety zagrożenie Rosją jest poważne. Rosja próbuje odbudować swoją strefę wpływów. Ukrainę traktuje w sposób wyjątkowy, bo to jest też kolebka prawosławia i Rosja traktuje te ostatnie dwie rewolucje kolorowe na Ukrainie jako takie poważne, taką amputację ważnej części ciała. A ponieważ reżim na Kremlu jest też reżimem, który jest daleki od respektowania praw człowieka i demokracji, to boi się jak ognia wszystkich, wszystkich kolorowych rewolucji, wszystkich organizacji obywatelskich, wszystkich ruchów sprzeciwu i wszystkich ruchów wolnościowych, a to są jednak podstawowe elementy, którymi my jako wspólnota Zachodu się kierujemy.